Teraz, gdy już opanowaliśmy dodawanie i odejmowanie ułamków o tych samych mianownikach, nauczymy się odejmować ułamki, których mianowniki są różne. Odejmowanie ułamków o różnych mianownikach jest nieco bardziej skomplikowane, ale opiera się na podobnych zasadach. Kluczem jest tutaj sprowadzenie ułamków do wspólnego mianownika. Robimy to za pomocą rozszerzania lub skracania ułamków. To umożliwia nam przekształcenie ułamków tak, aby miały ten sam mianownik, a następnie wykonanie odejmowania. Ponownie odejmujemy od siebie tylko liczniki, a mianownik przepisujemy. Wykonajmy odejmowanie pięć szóstych odjąć jedna trzecia. Najmniejsza wspólna wielokrotność liczb trzy i sześć to sześć. Rozszerzmy zatem drugi ułamek do mianownika sześć. Aby to zrobić, mnożymy licznik i mianownik przez dwa. Otrzymaliśmy ułamek dwie szóste. Możemy teraz przepisać mianownik i wykonać odejmowanie liczników. pięć odjąć dwa to trzy. Otrzymaliśmy ułamek trzy szóste. Możemy go skrócić, dzieląc jego licznik i mianownik przez trzy. Otrzymujemy jedną drugą i koniec. Spójrz na kolejny przykład. cztery piąte odjąć dwie trzecie. Najmniejsza wspólna wielokrotność liczb trzy i pięć to piętnaście. Rozszerzamy więc oba ułamki do mianownika piętnaście. Mnożymy licznik i mianownik pierwszego ułamka przez trzy, a drugiego przez pięć. Otrzymaliśmy ułamki dwanaście piętnastych i dziesięć piętnastych. Przejdźmy do odejmowania. dwanaście odjąć dziesięć to dwa, a więc wynik to dwie piętnaste. Filip, gratuluję Ci przejścia przez pierwsze działania na ułamkach. Tymi umiejętnościami otworzyłeś sobie drzwi do jeszcze większego świata matematyki, pełnego wyzwań i nowych odkryć. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na matmag kropka p l.